Witam serdecznie. Dzisiaj sobie pogramy akurat omówimy i pogramy sobie na trybie odrodzenia. Otóż uważam, że jest to bardzo, <laughs> bardzo korzystny tryb do pogrania, bo z tego z uwagi, że my się też tutaj nie będziemy tracić tej swojej, nieważne jaki czołg byśmy wybrali, nie będziemy tracić swojego tutaj kill ratio, tak? Ono pozostanie takie same. Ponieważ zwycięstwa i przegrane się nie zaliczają do kill ratio tutaj akurat w trybie odrodzenia. I teraz tak krótko, zwięźle. No, ja spróbuję się dzisiaj dowiedzieć, jak to jest z tymi pociskami odłamkowo burzącymi. Wezmę specjalnie, załaduję tutaj, załaduję sobie ich, powiedzmy, że trochę więcej, tak, a to z tego względu, że zobaczcie, one mają tylko tutaj 50, 56, od 50 do 56 penetrację, tak, ale za to maksymalne obrażenia są liczone jako 525. A z uwagi, że ten pojazd ma tutaj, bo tym pojazdem sobie dzisiaj zagramy, jest to M-IV-Y, to dlaczego? Z uwagi, że jest coś, co mnie akurat ciekawi. Też przy okazji dla tych, którzy nie wiedzą, tak, to możecie sobie zrobić, dodać tutaj do konta swojego, podwyższyć zarobki, exp zdobywany na załogę, czy jakąś kurczę, czy exp poboczny, tak, załóżmy też wolne PD i później sobie jakąś linię dodatkowo za 600 tysięcy odblokować do końca, od początku do końca. Czy też załogę podszkolić można oczywiście, jeżeli ktoś tam nie ma w 100% zrobionej. No najważniejsze tutaj, no nieważne ile byście zainstalowali, ja to biorę tutaj to, co mam najwięcej. I to, zobaczcie, daje od 10 do 50 kredytów co bitwę. Wahadełko jest od 10 do 50 tysięcy. No i tutaj to właśnie Kto nie wie, no to chociaż nawet te umiejętności, które wam się ładują tam właśnie w boku ekraniku, no to to jest sprawa zajebista. Dlaczego? No zobaczcie, macie czas odnowienia materiałów eksploatacyjnych plus 10%. Plus 10, tak? A można, kurczę, 30, co ja sobie wezmę. I teraz można, jeżeli to się reasumuje, bo można sobie na przykład wziąć tutaj czas trwania albo jeszcze szybkość odnawiania, co teraz właśnie zmienię. I uwierzcie mi, że naprawdę to takie coś może pomóc tutaj akurat też przy tym trybie. No i zobaczymy, jak to się wiedzie. Jak to się wiedzie. Ale następna rzecz. Czemu ten czołg, czemu ten tryb, czemu akurat się uprę na te odłamkowo burzące pociski? No to już wam tłumaczę. Powiem wam tyle, że zobaczcie, na tym trybie każdy czołg ma 3 razy 3, może mieć 3 podejścia, tak, do danego zagrania. Możecie sobie wybrać, nie wiem, no jakieś kurde tutaj, no standardowa tutaj, każdy czołg ma swoją standardową umiejętność, która odradza się co 27 sekund. Oczywiście nie wiem, czy to teraz już się zmienia po dodaniu tych tam, odnawianiu tych całych dopałek, ale to się zobaczy, bo też jestem ciekaw. Ale jaki chcę dzisiaj przedstawić plan? Zobaczcie to. To jest 50% szansa na zadanie maksymalnych uszkodzeń. A tutaj macie 75. Czyli co? Właśnie. Ten czołg ma 4 pociski w magazynku. I ja dzisiaj spróbuję nim pograć i zobaczyć. Oczywiście wziąć, jak się to tutaj uzbiera, jak się powiedzie, wziąć tutaj te umiejętności i strzelać z pocisków burzących. Także bez gadania. A, jeszcze właśnie sobie odbiorę tutaj, bo się uzbierało troszeczkę. Jedyne, na czym mi tutaj zależy, no to właśnie to jest tutaj ten czołg, tak, żeby do niego dojść, bo tam reszta, no może tutaj jeszcze do tej skrzyneczki, bo reszta tutaj to ja już to, no, pokażę wam. No, dla mnie, zobaczcie, pojemnik folio, nie za bardzo się to opłaca, także Nie za bardzo się to opłaca, bo tutaj większość z tych maszyn, no tylko Lykana bym chciał i tego Farota, kurczę, ale no on jest tam już w losowaniu. Nie za bardzo mnie to tam satysfakcjonuje. No ale resztę już, ten czołg zdobyłem dwa razy, ten czołg już zdobyłem też dwa razy. Ten no zdobyłem, ten też ostatnio zdobyłem. Także no, co mnie by mogło poratować przy dropie 1% tutaj, no nawet jeżeli by się trafiły te pojazdy, no to zobaczcie, za Helsinga prędzej ze skrzynki tam jest 5% i to dają wam 6,5 tysiąca golda, a tutaj tylko milion kredytów, także to jest bez sensu. Ogólnie robienie tego tutaj eventu poza tego czołga, no to już tak trochę słabo tam, kurczę, chyba że no tutaj wiadomo robicie misje dzienne i z tych misji dziennych wbijacie level, no to tutaj na przykład macie na 30 poziomie, 31 poziomie zdobyć ten dopalacz na golda i to jest to 10, to jest razy 2, 200. Tak, 300 golda, no 300 golda można sobie zdobyć, tak, dopałkę. No ja dzisiaj tutaj odbiorę to, co mi się udało przez poprzednie te dni uzbierać, także tak to będzie. Zobaczymy, co tutaj z tych skrzynek poleci. No, mogłoby lepiej. <laughs> Widzicie, sama przypadłość, także no, tego mieć nie miałem, a już mam, także pojemniki folia. No, także no tak to wyglądać wygląda. Tam jeszcze doładowały się te całe kredyty, ale zanim ruszymy do bitwy, to będę musiał tak do ładowania odpalić. Tutaj to jest ważne, żeby jak ruszacie na bitwę, jak macie tutaj te kruki, to one dadzą wam, to z tego będzie 1500 tych całych glifów. No. Także to sobie instalujemy. No i ruszamy do boju tym czołgiem. Dzisiaj zobaczymy. Myślę, że warto jak to się już tam ma do tego wszystkiego. I postaram się szybko, nie postaram się, tylko tak ważne, że sami tak że Chyba to będzie odnośnie. Już tam pojechał to. Dobra. Ogólnie ten typ jest dość zwariowany. Kolega podjeżdża, kolega też. Troszkę to słabo. Z lewej.
Niezły strzał. Straciliśmy gąsienicę.
No jest na swoje, co?
Jest nasz. Ten już do nikogo nie strzeli.
Tutaj tego kolega aż minął. Ale niestety.
Jeszcze raz i pójdzie w piach.
Poszło chyba. O, ty kurde. Ja mówię, ja się staram jak najbardziej, ale żeby zginąć i wam to pokazać.
To musiał poczuć. Trafili nas w gąsienicę. Straciliśmy gąsienicę.
Nie, no to sobie. Cześć, cześć, cześć.
Gąsienica naprawiona. Jazda. Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Dobra. To tutaj chyba będzie koniec. No jeszcze.
Weszło jak w masło.
No dobra.
Przeciwnik oberwał. Jeszcze raz i pójdzie w
Dobra, no i to już teraz tak jak mówiłem, odradzamy się.
wodu.
Jeżeli by się trafiło, to niestety się nie trafiło, ale weźmiemy sobie tutaj, zagramy. Tu też mobilność też by była dobra. No ale jak się trafi, to nie wiem, może w tej bitwie się uda, no jak nie, no to nie, trudno. Albo w następnej. No, jesteś zainteresowany?
Dostał!
Jest fajnie. Nie chcę zainteresować. No to jedziemy próbować tutaj z kolegą samego. Tak, tak.
Jest nasz!
Mogłem go obrócić, jeszcze był do
Jeszcze raz i pójdzie w piach.
Żeby nie było je. Jak się odrodzę, to i tak zrobię.
Czołg wroga wyeliminowany.
O tak. Tak.
Jednego mniej. Oberwaliśmy.
<laughs> To będę jechał.
Wodu.
No, śmiertelność. Dobra, no to tutaj się w tej grze to nie uda, bo chyba podejrzewam VG wie co ja chcę zrobić. Bo to tylko dlatego, żeby zobaczyć, czy uda się zadać bez penetracji maksymalne obrażenia na pociskach burzących. Bo też jest ciekawa opcja, jeżeli weźmiemy sobie V4005 Godzilla, tak? No to tam też mamy dość ciekawie. Tam też jest właśnie ma uszkodzenia 1700, tak?
Podobało się? Mam więcej.
<laughs> Drugi raz by ktoś obrócił. <laughs> Wesoło. No dobra, odrobi coś jeszcze? Nie, niestety.
Właśnie, jeżeli FV ma takie coś, taki damage duży, no i zobaczcie, widzicie, za zwycięstwo jest całkiem sporo, chociaż powinno być 20 i VG znowu robi mnie wciula. No dobra, to bez tego, bez komentarza. No tak o, widzicie sobie, można pograć, nie? Wesoło i zarobki są nawet. To właśnie jest, to właśnie są te dopalacze. No, także odbierzmy sobie tutaj. No, to jest właśnie to, że następny poziom, następny i tutaj następne misje trzeba też sobie wykonać i też to będzie tam się współgrało. No, mamy następny poziom, tak, i zobaczcie, no i tak do tego czołgu pomału się dojdzie. Bo ogólnie, żeby go tam mieć chyba od początku, to tam trzeba wykupić, no to za to 85 zł to wystarczy. No ale jak ktoś jest cierpliwy, to i tak ten no, event trwa długo, ale dobra. Na tym nie wiem, czy to jest raczej lotto, kurczę, też, że ta umiejętność się trafi, ale chciałbym zobaczyć akurat na tym. Tutaj też mamy tak, maksymalnych uszkodzeń, maksymalne uszkodzenia. No i właśnie, ja tutaj sobie podkręcę troszeczkę, ja wezmę 4, bo może akurat to tam trafi się szansa na uderzenie jakiegoś gościa, który będzie miał ponad 1700 HP, nie? No właśnie, o to chodzi, to chcę sprawdzić. Jeżeli się trafi, no to zobaczymy. Będzie 50 na 50, a jak nie, no to trudno. Dobra, zagrajmy teraz FV. Zobaczymy, co tu się wydarzy. Postaram się jakoś to rozegrać dość szybciej. To po prostu trzeba zginąć. Problemu, wiadomo, nie będę miał punktów, no to trzeba pograć, tak? Trzeba troszkę pograć. Mam nadzieję, że tam jakiś kolega będzie jechał. Ale nie. Jest następny kolega. No nie musi jechać. Dobra, tu są dwa czołgi. Jest trzeci. Cztery.
Niezły strzał.
Ups. Mój błąd.
Dostaliśmy w ciało.
A, <laughs> trafili mnie. How nice.
To musiał poczuć.
Dziękuję elegancko.
Oberwaliśmy.
Dziękuję.
Z wozu.
Mogłeś M256. No i co? I tutaj od uszkodzeń zadawanych nie <laughs> niestety nie. Dobra, to już wezmę sobie tutaj cały booster na prędkość się tylko chyba tam laguje tutaj te internety, te wszystkie inne. Spróbuję zobaczyć, co tam jest, co się tam dzieje. Trzeba kolega. To jedzie czy nie jedzie? To jest skuma, jeżeli ja podjadę tutaj, tak, to jest chyba. Tak.
Niezły strzał.
Musiało. To wiesz, że tobie oddam, nie? Wiesz, że ci oddam, nie?
Już po nas.
To jest właśnie VG. Dobra, no to tutaj też chyba nie trafić nie trafiło. Oni wiedzą dokładnie, co ja chcę zrobić. To są cwaniaki, kurde, tutaj. Dobrze. Dobra, no, nic nie wziąłem. <laughs> Nie zdążyłem. Ta gra jest naprawdę parszywa.
Trafienie w przedział amunicyjny. Straciliśmy część pocisków, ale nie doszło do eksplozji.
Już? No nie, no znowu on. Szkoda, że miałem jechać na ten. Chciałem jechać.
Dostał! Urwaliśmy. Z wozu.
<laughs> To jest zabawne. Dlatego tam klikałem, nie? Żeby dać mu klątwę. <laughs> Dopiero dlatego podziałało. <laughs> To jest naprawdę magiczne. Dobra. No mówię, no spróbuję, ale to ostatni raz tutaj na tym, tak, na FV. On też ma tutaj 600. Może by się udało. A jakie ma umiejętności? No ten to już w ogóle jest dziad. Ale no zobaczymy. Zobaczę na tym MV jeszcze raz. Może się akurat powiedzie. Może na FV, na M4.
Do roboty.
Troszkę dobra, na lepszą tutaj, to tamten będzie pewnie fajna. Ja sobie pojadę i sobie tutaj pozbędę. Może kogoś strzelę. Punkciki złapię. O, siema. Dobra, bo ten kolega on sam nie przeżyje. Za długo.
Dostał!
<laughs> To jest zabawne. No, chwilę pograć, bo punkty trzeba złapać. No, będę musiał go skończyć. Bo tutaj kolega go skończy.
Dlaczego on jeszcze żyje? Ja nie rozumiem. Znaczy, ludzie.
Jeszcze raz i pójdzie w piach.
A ja i tak cię oddam.
Jest nasz.
I tak oddam. To twoje uzupełnienie życia i tak ci nie przywróci tej kolegi, co teraz straciłem.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Niezły strzał.
Jest wkurzający. <laughs> To on przyjechał. Dobra, dobra, dobra. Ty już się nastrzelałeś.
Załatwiliśmy kolejnego.
Już się nastrzelałeś, panie. Dobra, chyba będziemy zmieniać.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Też chcę wylosować sobie dane obrażenia i na burzakach to burzakach to
Jeszcze raz i pójdzie w piach.
burzakach to jest 210.
Tym go nie... Już po nas.
To jest prawie dużo, dobrze. Jest, tak, jest, biorę to, biorę to, biorę. I teraz tak, no tutaj ten, mówię, pojazd na burzakach. Na burzakach powinien fajnie, fajnie kleić. Od razu przełączam sobie na burzaki i życzcie mi szczęścia. Nie wiem, czy akurat to na pancernych to się uda. Tutaj to miałem tak, czyli twardzi. Ale to nie o to chodzi. Spróbuję postrzelać.
Dostał!
Maksymalne 153, tak?
To musiało boleć. Trafienie krytyczne.
No widzicie, to jest też losowe, tak?
Jedna z gąsienic uszkodzona.
Dobrze, kolego, kurczę, no patrz, piątka.
Jeszcze raz i pójdzie w piach.
To jest 50%, ja nie wiem, czy to jeszcze trzeba więcej, żeby Żeby to działało, nie wiem, ile się utrzyma.
Urwaliśmy. Z wozu.
Dobra. No o to chodzi. O, następna rzecz. Teraz może będzie okazja coś zobaczyć, sprawdzić. Dobra, jedźmy, jedźmy, dawaj, dawaj, dawaj. Przerzucamy sobie na burzaki. 500, pamiętajcie, 5, około 500 na wejście. 500, 500.
Niezły strzał.
No, jakoś to nie działa może.
Podobało się. Mam więcej.
Czyli tak jakoś to działa. Widzicie, 107, mamy 3/4 klucza, żeby to 134, no nie wiem, no to jest kurczę dużo szansy, żeby to się jakoś włączyło, ale widocznie no <laughs> niestety trzeba się chyba raczej przebić, bo to by było za łatwe, nie?
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Już po nas.
No i tak to wygląda, nie? No to się przekonałem. No i co? Można normalnie pograć, zarobić tutaj na tym trybie. Jak najbardziej jeszcze wrzucę w kolejnych dniach jakiś tam odcinek z gry, akurat przy tym trybie, ale to zobaczymy. Któryś czołg wybiorę. Nie wiem, może będzie to obiekt 260. Nim troszeczkę postrzelam. Ale to jak coś, to w następnym odcinku. Zobaczcie, nic się nie traci, tylko można misję wykonywać, wszystko na, że tak powiem, zyski, tak? Same zyski. Albo straty na <laughs> ładowaniu amunicji i tam naprawianiu czołgu. Ale dobra, to by było na tyle. Jak coś, to do następnego odcinka. Trzymajcie się. Na razie, cześć.